Tworzenie szablonu dla witryny zaczynamy z reguły od utworzenia wyglądu tej witryny w HTML-u na podstawie jakiegoś obrazu, na podstawie jakiegoś projektu. A więc zakładamy, że dostajemy jakiś projekt witryny, projekt szablonu. Może on wyglądać mniej więcej w ten sposób. Często jest to plik PSD, a więc przeznaczony dla Photoshopa, z którego łatwo możemy uzyskać pewne elementy graficzne, które będą nam potrzebne do utworzenia naszego szablonu. Mój szablon ma wyglądać właśnie mniej więcej w ten sposób. Mi będą potrzebne tutaj w zasadzie tylko trzy obrazki. Obrazek tła, następnie cały ten duży obrazek w nagłówku i ten drobny obraz, który jest tutaj użyty jako tło do nagłówka modułu. Na podstawie tego wyglądu właśnie tworzymy sobie stronę w HTML-u. Nie musi ona być perfekcyjnie sformatowana, tak jak jest to widoczne tutaj na tym projekcie. Ja taką witrynę już wcześniej utworzyłem. Jest to ten plik HTML. Witryna wygląda w tym momencie w ten sposób. Tak jak mówiłem, nie jest to jeszcze jakaś ostateczna wersja, ale właśnie na podstawie tego możemy zacząć już tworzenie szablonu. Tutaj nie wszystko jeszcze jest sformatowane tak, jak będzie sformatowane docelowo w szablonie, ale mamy tutaj już działającą stronę HTML. Tak jak mówiłem, do stworzenia tej strony wykorzystuję zaledwie trzy obrazki. Są one umieszczone tutaj w folderze Images. Spójrzmy. To są właśnie te trzy obrazki oraz plik CSS, w którym zawarte są style CSS dla poszczególnych elementów strony HTML. Spójrzmy krótko na kod strony HTML i kod pliku CSS. Jest to bardzo prosta strona, zawierająca trzykolumnowy układ. Nie ma tutaj w zasadzie co wyjaśniać, jest to naprawdę bardzo prosta konstrukcja. Proszę spojrzeć. Stronka jest w zasadzie bardzo krótka i poszczególne elementy, które mamy właśnie tutaj, różne klasy, identyfikatory i tak dalej, są sformatowane za pomocą CSS-a umieszczonego właśnie w tym pliku. No i tutaj mała uwaga, nie jest to strona przystosowana do wyświetlania we wszystkich możliwych przeglądarkach. Ja tworzyłem ją korzystając tylko z Firefoxa i właśnie tą przeglądarką będę się cały czas posługiwał, ale oczywiście tworząc szablon, który ma być wykorzystywany w internecie na różnych przeglądarkach, powinno się go utworzyć w taki sposób, żeby wyglądał wszędzie poprawnie. Na tym etapie tworzenia szablonu nie jest konieczne perfekcyjne wystylizowanie strony, ponieważ tworząc taką stronę operujemy tutaj na klasach i identyfikatorach, które sami sobie wymyślamy i dodajemy tutaj do kodu HTML.
Niektóre z tych klas oraz identyfikatorów pozostaną również w szablonie takie same. Są to na przykład identyfikatory dotyczące tych divów zawierających główną treść strony, czy też na przykład prawą i lewą kolumnę, ale praktycznie większość klas i identyfikatorów, które będą nam służyły później do formatowania na przykład menu czy modułów oraz innych elementów witryny, będą pochodziły z samej Joomli i nie będą oczywiście brzmiały dokładnie tak samo jak w moim przypadku. A więc można tutaj w miarę dokładnie sformatować witrynę, korzystając z własnych klas, ale nie jest to koniecznością. Oczywiście, jeżeli to zrobimy, to będziemy mogli później korzystać z tych już gotowych stylów do formatowania ostatecznego szablonu, nieco je tylko modyfikując, czy też zmieniając nazwy klas, do których są dane style przypisane. Najważniejsze jest, żeby ustalić ogólny wygląd strony z podziałem na nagłówek, stopkę, kolumny itd., odpowiadający projektowi szablonu.